Siemano widzowie, właśnie teraz zaczyna się seria, ale w dzisiejszym odcinku będziemy pokazywać to, co nam udało się zbudować. Więc co jakiś czas będą się pojawiały odcinki i będziemy budować różne inne rzeczy. No to zaczynamy. Dobra, zacznijmy tutaj od księgarni. Księgarnia yy, ma bardzo fajny ten ko, taki ten kontekst. Czekajcie, wejdziemy do niej. Mamy dwa piętra, trzy, ale na trzecim nic nie ma. Tu mamy regał z książkami. Tutaj mamy też takie stoły. Hmm. I tutaj panią sprzedawczynię, czy no, księgarkę. Mamy drugi tam u góry. Mamy tutaj drugi ten, jak widzicie, drugi, o, drugie pomieszczenie, takie książki, wiecie, jedną półeczkę z książkami taką. A przejdźmy teraz do, teraz będzie w kolejności szpital. Szpital jest bardzo duży. Są schody i tutaj jest pani e, ta recepcjonistka. Tutaj mamy y, salę, sala numer, sala numer dwa, sala numer dwa, sala numer jeden. I tam jeszcze jest gabinet pana tego doktora, tam widzicie go? Sobie on tam w tym swoim gabinecie siedzi. No dobra. Kolejna rzecz to jest od taka fabryka zabawek. Tutaj mam parking. Mamy takie coś. Tam tu biureczko. Yy, jeszcze tutaj mamy u góry ten. Dobra, tutaj jeszcze jest takie coś. No i dobra, może możemy już iść dalej. Dobra, tutaj zaczynamy. Dobra. No to za chwilę wracam. Dobra, jestem już. I tutaj mamy żabkę. Tutaj mamy, o, panią sprzedawczyni. E, co, co? Aha, to jest taki ten. E, tutaj mamy drugie ten. E, czekajcie.
Uhu, dobra, tutaj mamy zamrażalnik, yy, tutaj mamy jeszcze półeczkę, tutaj drugą. No to, no to zaraz przejdziemy do kolejnego, do kościoła. Dobra, jesteśmy przy kościele. Kościół, no i wchodzimy. Tutaj mamy ławeczki różne. To ławeczek wam nie muszę pokazywać. Kolorowe szyby z dwóch stron. Tutaj ten takie dla księdza. Co tutaj pisze? Coś na komunię tam pisało. Pudło na, na ten, na opłatki. No i teraz tutaj wam pokażemy. Tutaj mamy parking, w którym mamy samochód, autobus. Mamy guziczek, do, o kurczę, żeby sobie wejść do niego. O kurczę, blada. No dobra. Yy, tutaj tak. Tutaj wyjść z tego. Tutaj mamy kolejne, to mamy remizę strażacką. W niej nic nie ma, więc wam tutaj tak po tutaj takie wielkie okno, tylko wam tu tak pokażę. Dobra, mamy domek jakiś tutaj. No, tu mamy domek taki jakiś sobie domek daliśmy. Patrzcie, że takie, taki domek trochę straszny, upiorny ten domek. Za chwilę wam jeszcze coś pokażę fajnego. Dobra, tutaj mamy ten kibelek z rozwalonym domu i tam jest kanalizacja, tylko musiał teraz kibel rozwalić, żeby tam wejść. Tutaj mamy szambo. O, tu tam za chwilę pojedziemy koleją. Energylandia. Ona tak z przodu wygląda. No, bardzo fajnie z przodu wygląda. Dobra, idziemy do środka. Tutaj mamy parę atrakcji. Gdzie musimy sobie wziąć wagonik. Wagonik, bo to będzie też kolejna. Pierwsze co mamy, nie chcę się tutaj tak wejść w drabinie, dobra. Kurczę, za wysoko. No i tu mamy trampolinę. Drugą mamy kolej. No i patrzcie, jedziemy. Ui, ale szybko. No i za... O kurczę, będę muszę się zatrzymać. S, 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 s. Kurczę, jak się to zatrzymuje? E, musi być. Kurczę, na się teraz to nie zatrzymuje. Dobra, po prostu wyjdziemy ze stąd.
Niech se jeździ. Drugie to mamy tutaj karuzelę ze świnkami. Kolejne to takie ten, no takie dwie osoby, no i stragan z, gdzie są te rzeczy? No i stragan z jakimiś tymi. Teraz jedziemy. Jesteśmy na stacji pociągowej i jedziemy. Musimy przejechać krótką chwilę. Yy, za chwilę wracam. Jak już, albo, no jak już dojadę, to wracam. Dobra, jesteśmy już przy końcu. Jeszcze tylko chwila. Ominęliśmy już parę stacji. Jest ale to długie. O, i tutaj końcowa stacja. Na razie wam tam nie pokazuję. Jedziemy. No i tutaj teraz zamek. Zamek. Zamek to taka jakby tutaj ten, że się jedzie do zamku, wyprawa, ale w nim w sumie nic nie ma, taki zabytek. To ja sobie już wrócę lataniem, bo tu mi się długi las nie chce, ale to szybko, bo wagonikiem trochę. Tutaj była stacja i jeszcze, no i już się kończy. Się już tutaj dojeżdżamy. Czekajcie. No i dobra. Kolejne rzeczy to plaża. No tutaj mamy ręczniki, ludzi, ludzie się tu taplają. Jakieś od coś fajne. Kółko jakieś mamy. Mm, o, tego mamy. Flaminga. Tutaj z dziubem. Dobra, teraz idziemy do chyba najfajniejszego kino. Znaczy jeszcze tutaj mamy. Tutaj, ale to jest puste, to jest bank. Sobie takie w banku zawsze, na banku czasem można takie coś użyć, taką eskę. Tutaj jest jeszcze to. Coś, dobra, no i patrzcie, ja to budowałem bardzo długo. Kino. No i tutaj jest strasznie fajnie, patrzcie. Tutaj za oknami jest takie coś fajne. No i tutaj wchodzimy na salę, tam tabliczki są, ale to takie... Patrzcie, tu trzeba po prostu, teraz tam jest fajny pan, ten taki ten. Trzeba wyłączyć światła. Tutaj y, zatkać, o. A, o kurczę, spadłem. No i tam się będzie jakiś film zaczynał.
No i tam film się jeszcze będzie zaczynał. Na drugiej sali jest podobnie w sumie, jak się, za... jak się zgasi światła i włączy to, to wtedy się zamyka.
No kurwa, ej!
I dobra, tutaj mamy kolejne, no ale tu to samo w sumie, to możemy już wyjść stąd. No i teraz przejdziemy do tutaj, tutaj mamy szereg, coś to już widzieliśmy, no to teraz idziemy do, to tam też widzieliśmy, to tam też to posąg, posąg najstarszego króla tutaj, tego miasta, pisze nawet tam.
Widziałeś kuchenki to jajko tam starłaś?
Mm. No i teraz tutaj wchodzimy do tego, no i mamy takie coś. Tutaj mamy sklepik, to jest galeria handlowa oczywiście. No i teraz przejdziemy do tych. Tutaj mamy konsolę i to, takie coś. Tutaj mamy zestaw komputerowy. Hmm, tutaj mamy telefony. Jeden z tych telefonów mam w ekwipunku moim. Hmm. No idziemy na drugie piętro, bo już noc się zrobiła. Tutaj idziemy, no i tu mamy takie oto koszulki na wieszaku. Patrzcie, i nie da się przez nie przejść. Mam taką z- zrobioną barierę. Tutaj mamy automacik. Tutaj mamy tak, pieniążki pięć złotych, złotówka. Yy, tutaj nacisnę, no i tutaj nam to wylatuje tędy. Ej, no i tutaj sklep z jakimiś tam meblami. O, tutaj mamy kibelek, tutaj mamy kranik, jakieś takie. O, i takie, no i tam zestaw lodówkowy, czy kuchniowy. No i teraz możemy iść tu. Tu mamy kolej, ale zaś już nie będę tam jechał zaś tą koleją. Chata Wiedźmina. Pi, pi, Pillagera. Chata Pillagera. I tutaj mamy... Tutaj nie wiem, po co są te dozowniki. Tutaj to jest maszyna śmierci, czy coś takiego, nie wiem. Uruchomiłbym ją, tylko bym musiał mieć jakichś ludzi.
Ale dobra, już tam nieważne. Dobra, jeszcze tutaj mam psi. Tutaj mamy jeszcze ten, nie psi, tylko schronisko, czy jak to tam, no dla zwierząt te rzeczy. Tak. Tu mamy zwierzęta w klatkach. Mamy tak, oceloty, króliki. I tu mamy kotki, nie widać, widać trochę. Tutaj mamy i liski i na, tu jeszcze pieski. No, pieski. No wam nie będę pokazywał. No to tu będzie tak, no to dobra. Idziemy dalej. Tutaj jakieś bloki, tutaj burmistrza, tam w sumie nic nie ma u burmistrza. Tutaj McDonaldy. Takie tutaj rzeczy, takie. Tutaj taki domek. O, taki dom, taki tutaj dom. O, tutaj komisariat policji, tam są ludzie, widać przez okno, w sumie więźniowie też. Mamy plac zabaw. Yy, tutaj mamy dom jakiś zaś, tutaj też. Też, no tutaj mamy o blok, w który, z mieszkaniami. No tutaj mamy Ikeę, park jakiś, targ, jakąś restaurację, tutaj lodowisko. Mm, to jest hotel, hotel, tak pisze. Kolejny blok z mieszkaniami. No i tutaj ostatnie cmentarz. No i w tej, w tej serii będziemy nagry- budować właśnie tutaj takie rzeczy, tak to, to. To my może już możemy zakończyć filmik. Czekajcie. No to my możemy już zakończyć ten film. Więc do zobaczenia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!